No cześć moi drodzy, dzisiaj jest dzień doglądania tego, co jest w domu, czyli praca w kuchni. No w końcu święta, święta i po świętach, jak to mawiają. Nowy rok tuż, tuż, tup, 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 prawda? Więc musimy tutaj aktywnie, prężnie działać właśnie w naszym domostwie. I cóż, zaczniemy od zrobienia ciasta. No jakże w domu w okresie świąteczno-noworocznym nie może być ciasta, prawda? Więc robimy coś pysznościowego. W moim wykonaniu są to zazwyczaj męskie towary typu męski mięsny placek i ewentualnie kółkowe ciasto, jak ja to zawsze miałem jako dziecko mówiłem kółkowe ciasto, czyli ciasto, zróbmy całe, przeróbmy. Tak zwany piernik przekładany, nie? No ale to dzieci. Dobra, więc powinniśmy teraz tutaj coś dorzucić. Ja bym chciał z tego zrobić placek. I placek mogę dać owoce, ser, ale zobaczcie, ser daje 3000 sytości. To jest olbrzymia wartość. Ja muszę w te sery iść. Więc na razie nie wstrzymujemy gierki, zrobimy placek z soją. Sojowe placuszki zrobimy po prostu. O, jeszcze z orzeszkami ziemnymi. Ale to zobaczcie, że więcej mi daje sojowy placek. Chyba nawet soję tutaj gdzieś miałem przykitraną, tylko tego dużo szło. Więc zrobimy sobie przekładane tak bokiem. Ten już mogę wsadzić, teraz zrobimy drugi. Musiałbym mieć więcej soi. Cyk, cyk. O, może taki właśnie z dziurami, kurczę. Tylko nie chcę, a musi być na krzyżówkę, bo one mi się wtedy nie zestakują. Która to była krzyżówka? Chyba taka, nie? Na krzyż dałem, dobra, na krzyż dałem. Teraz tu się wypala. Z tego jeszcze będę miał więcej placków, tylko muszę iść, gdzie ja idę, Boże, mój mózg nie działa tak jak powinien. Idziemy sobie po soję. Soję gdzieś tu miałem zmagazynowaną. Kurczę, powinienem etykiety tutaj dać, powiem wam szczerze. Czemu ja jeszcze tego nie zrobiłem? Bo później za każdym razem, jak tu przyłażę, to jak smród po gaciach po prostu szukam. Gdzie to żeś Raven wsadził? I tak szukam i szukam i po prostu nie mam soi. Tylko cebulion. To ja już się Aha, bo mam skiszoną soję. Wyprztykałem się z soi, powiem wam. I co więcej, widzę, że z mięsa też. Bardzo niedobrze. Ziarnem, bo ja porobiłem potrawek, nie? Z pasterniaka i rzepy, bo mi się psuło. No to niedobrze. No to teraz pytanie, co ja mogę jeszcze za placki zrobić z warzywami, no. No musimy zrobić cebulowe. Cebulowe nie, jak już to marchewka. To zrobimy z placki marchwiowe.
No dobrze, ale to będzie taka różnorodność, bo soja jednak daje białko. Odkładaj. Kurde, zjarałem. Zjarałem. Zapomniałem, że to tak szybko idzie. No, nie była wstrzymana gra. Więc zróbmy marchewkowy plecak. Placek taki. Wkładaj tu. Tu marchew ładuj, chłopie. Cyk, cyk. Jeszcze tutaj zmień design na taki. No nic, mamy zjarany. To ten zjarany zjemy w pierwszej kolejności. Mniej sytości daje. Żeby cię pociąć, to ja potrzebuję mieć miejsce oczywiście. Dobra. To ciachnijmy. No będziemy mieli troszkę przypalonych, no. Życie. Bywa i tak. Placki z soją. Te ciasta się psują, czy się nie psują? Nie, tutaj jest ok. To za 14 dni, tutaj za rok czasu. Ale to i tak schowamy sobie do składziku, tylko poczekam, niech się to przygotuje. I zaraz pójdziemy też zobaczyć, jak tu niedopieczone już się robi. Dobra, to zaraz skoczy. Pójdziemy zobaczyć. W sumie mógłbym jeszcze jeden placek. Starczy mi ciasta? Jest słonecznik. Nie starczy mi ciasta. Nie starczy. Pójdziemy zobaczyć, jak sytuacja z serem. Jest placek z marchewką, od razu tutaj pociabamy. Muszę więcej tych placków robić. Troszkę nie lubię mechaniki glinianych piecy. <laughs> Wiecie, jestem przyzwyczajony do piekarnika, prawda? I to jakby mnie tutaj... Ile to wytrzymasz? 4 dni, a to 8 dni. Placek. 200, 300, 600 sytości. No z białkowe to lepiej tutaj daje, ale na razie będziemy jedli to. Dobra. Pozanoszę rzeczy. No, ja jestem do piekarnika przyzwyczajony, tam po prostu włączam i idę, nie? Jak mi zapipczy, to przyłażę. Marchewki mamy tutaj, więc podkładamy. Tutaj nam długo wytrzyma. Swoją drogą, czemu to pokazuje 90 dni, a tam było rok? Nie, to jest tyle. A jeszcze cebuliony mamy, to też jest jakby warzywo, przypominam. To już jest chyba drugi rok, prawda? Rok drugi. Rok drugi już wytrzymaliśmy przeżycia w tej dziurze. I no, jak na 2 lata, czyli ponad 200 godzin gry na tym moim save'ie, to wygląda całkiem nieźle. 7 godzin minęło w grze z 3 dni, więc jeszcze sobie na serek troszkę poczekamy. Nie śpieszy się, znaczy śpieszy się, ale to daje mi też potencjał na to, żebym mógł uzyskać na przykład więcej mleka. Zabrałem sobie wiadro z kuchni, trudno, zawsze ten błąd popełniam. No nie mówcie mi, że dalej leje. No co za pogoda. Już wolałbym, żeby ten śnieg padał, ale jesteśmy w strefie tropikalnej i tutaj jest jak jest.
O, przypominam, jak ładnie ozdobiona wieża. I tutaj dałem ten złoty pasek. Troszkę się może nie komponuje, ale jeszcze rozważę, czy za pomocą chisla nie mogę zmienić złota na czarny. No i tam są elementy złote. To też taki efekt troszkę dodaje magii. Nie? To jest nasza główna wieża, główna siedziba, więc ja to tak zostawię. Idziemy do obory, zobaczyć, jak sytuacja. Kolejne wiadro wziąłem. Jak sytuacja z kuskami. Laktacja przez 6 dni. Czy mogę cię zlaktować? Nie mogę cię zlaktować. Ale tu mi powstały koźlaki duże. Cholerka. To niedobrze. Bardzo niedobrze, bo liczyłem na kobitki. Ja nie chcę mieć mężczyzn. Ty jesteś pokolenie pierwsze. Ty pierniczej. Pokolenie pierwsze, pokolenie pierwsze. Tamty są chyba pokolenia drugiego. Pokolenie drugie, drugie, więc ty ciebie muszę tutaj bałamucić. No i wagę stworzenia. No i coś mi zlagowało. Tą niską. Ja go tutaj zutylizuję. No. Cholera. Dobra, zrobimy to w sposób może mniej wygodny dla tych małych dziadów, ale to muszę z nimi zrobić porządek. Chodźcie tu, chodźcie tu. Nie ma takiego jedzenia. No nie chcę mieć po prostu kus tyle. Oddawajcie mi strzały i to, co ja tu z wami zrobiłem. Więc zostaje tylko jeden facet, jeden rozpłodnik. Unikamy kus. Ok. Teraz sobie przerobimy kości. Dobrze jest. Czy one powinny dostać coś do jedzenia? No na pewno powinny dostać coś do jedzenia. Tylko muszę uważać, bo mnie tu zaraz pobiją. Co im mogę dać? Chyba tutaj akurat trawa była dla nich. Dobra. Więc weźmy tutaj tej trawy troszkę, nasypmy im. Tak, kozy to zjadają, więc będzie dobrze. Muszą się rozpłodnić, tylko no niestety powstały nam męskie nasienie, którego ja nie chcę mieć tutaj u siebie. Więc pilnujemy tego. Tutaj dokładamy towaru. Jeśli chodzi o skóry, no to skóry jak najbardziej wykorzystujemy na... Są jakie? Duże skóry. Aj! Szkoda, że nie mogę zmieniać przepisu. <clears throat> Bo chciałem z tego zrobić piece of hide.
Piece of hide. No niby widzicie, można, nie? Ale nie da się rzucać tym przepisem. On za każdym razem chce mi to zrobić to. Więc lipa, to mi się nie przyda, duża skóra. Czy ta druga jest do laktacji? Ty jesteś do laktacji. Chodź tu, chodź. Ty jesteś zestresowana. Nie, te są podstresowane. To powinienem się tutaj zakraść innym razem i spróbować po paru godzinach. Wtedy może będzie lepiej. Tutaj zobaczcie, prosiaczków mi tutaj... Ui, kui, kui. Jak to wyglądają jak świnki morskie. Ja uwielbiam świnki morskie. Pokolenie trzecie już wchodzi. Nawet dziki mnie nie atakują, zobaczcie. Chyba że one nie żyją. Samiec, samica nie żyją. Jak świnki tutaj, piglety ładnie wyglądają. O, moje maleństwa, maleństwa. Aż sobie fotkę z nimi zrobię. Bo aż pięknie to wygląda. Dobrze. Czy pozamykałem tu wrota? Pozamykałem wrota. Te se zostawię. Nie wiem, czy tego też nie przerobić. Słuchajcie. Tam się jeszcze jakiś agent pojawił, dzikor. Mi powpadały w pułapkę. Nie zamknąć tej przestrzeni, otworzyć tutaj dla kóz, żeby one jednak wędrowały tutaj tym całym bokiem, tędy i sobie tam wyłaziły na zewnątrz, a na zewnątrz ja mogę, bo to są duże zwierzęta, one potrzebują więcej miejsca. A na zewnątrz mógłbym tutaj zrobić bramę, robić ten wychodek, one sobie tam będą schodziły i zamknąć od części zewnętrznej, bo ja już nie potrzebuję tutaj tych kóz. Więc koncepcja obory się zmienia za każdym razem. Ok, mamy mięso. Przejdziemy przez magazyn i zahaczymy z powrotem o kuchnię, bo mamy deficyty związane z mięsem, stąd ten rozwój świniaków, nie? Trochę je postaram się przydymić. Niemniej porządki. Po ostatniej budowie serowni brakuje mi mięsa. Znaczy no, po ostatniej budowie mam po prostu dużą nadwyżkę tych towarów tutaj, nie? Więc ja sobie je poodkładam. Teraz do części budowlanych. O, kamienie to tutaj możemy tam wpierniczyć. Kości. Mąki duże wziąłem ze sobą niepotrzebnie. Ale to i tak będę szedł na kuchnię i na młyn, to tamte okolice to jest w sam raz picobello bellissimo. Zjedzmy teraz ten placek. On faktycznie bardzo fajnie tutaj placek daje mi miejsca w brzuchu. Jeszcze mi się wytrzyma ten nóż? Jeszcze 3 użycia mam. A, gleba kości, no właśnie. Patrzcie, mamy tutaj czarnoziemu i kompostu. To też chciałem zabrać do domu.
No chyba okej. A propos kości, ja nie mam tanning racka, nie? Nie mam, ale to bym sobie zrobił. Bo to się robiło chyba z drewna, z desek, tylko właśnie nie pamiętam. Kosz na jajka, to tak średnio nas bawi. Albo z patyków się robiło. Tutaj nie widzę. Kosz na owoce, to jest z moda. Tutaj nie widzę, to chyba będzie po prostu z patyków. Już patrzę, gdzie to mamy, gdzie to mamy. Oj, nie widzę. Ślepy Raven. Nie no, bo chciałem zrobić z drewna. Stabilność, garbarstwo. Nie pasuje. Kościasta gleba po zniszczeniu. Ile kości? Chciałbym je naczynie do przesiewania zrobić, tylko płukanie po wypłukaniu. Piasek, żwir, koścista gleba. Drewniana miska do płukania. A, zobaczcie, z kłody się robi i noża. Wtedy będziemy mieli drewnianą miskę. To bym to zrobił. Weźmiemy kłodę, nie dębu, weźmiemy sobie kapoka i nóż, który i tak jest prawie na wykończeniu. Weźmiemy tą drewnianą michę. Weźmiemy kości stąd, bo mamy ich dużo. Ja to sobie poprzesiewam dzisiaj w domu. Ta, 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 ta. Więc znowu prace domowe, prace domowe. Muszę się przygotować już na przyszłość. Kończy mi się źródło białka. Soi już nie mamy. Nie wiem, czemu tak mało soi posadziłem. Mamy mało mięsa, więc musiałbym pójść na polowanie. Wiemy, że duże zwierzęta i łosie gdzieś tam się znajdują, więc musimy tutaj zrobić porządki, tak? Gdzie umiejscawiam to. Mamy dużo. Nie mam ze sobą tego czegoś do zwijania, więc powrozy mamy chyba schowane tutaj przy mięsie. Jest troszkę powrozów, więc te mięsko tutaj przygotujmy. 6 sztuk, no. Mogłoby być lepiej. Mogłoby być lepiej, no ale to już nic nie zrobię. Mógłbym świnkę ubić. Tu po 4 mi wchodzą. No nic, to wstawimy po prostu na razie 2. To co mam, to wstawimy. Problem polega tutaj na marnotrawieniu drewna, nie? Ale jest to do przeżycia. Jest to do przeżycia, więc ta sprawa będzie załatwiona. Mączkę kostną zabieramy, wrzucamy tutaj. Niech się już to przemieli na spokojnie. Jeśli chodzi o mąkę, to zanosimy ją sobie tutaj, łącznie z elementami kompostującymi, tak? Bo mamy tutaj 20 kompostu i czarnoziemu już 21, więc no już jest 9 luty. Lada moment będziemy coś szykowali na polu. Ta surowa skóra to tam na razie mogę olać w sumie.
Dobrze, i tutaj mamy te stanowisko, zobaczcie, ja tu sobie mogę tak absurdalnie po prostu wejść do tego stanowiska, powiesić sobie lampkę, gdybym chciał, tak, patrzeć się na stanowisko. No i wziąć na przykład tutaj tą kościstą glebę, porozkładać ją w takich obszarach, nie wiem, czy dokąd będę sięgał. Zobaczcie, tutaj będę sięgał, o, na przykład tak i po prostu brać i płukać, nie? To mi sporo czasu zabierze. W zasadzie parę dni pewnie. I się, zobaczcie, buguje. Ja nie lubię generalnie opcji przesiewania, bo to jest tak, zabieram i muszę gdzieś patrzeć w bok. Czasochłonne strasznie. Ale może znajdziemy jakieś większe skarby, więc zrobimy sobie miejsce w ekwipunku i małą akcję przesiewamy, przesiewamy. Kontra tutaj jedzonko będzie, żebyście też widzieli, co ja tutaj wyzbierywuję. I zrobimy taki fast forward bez mojego biadolenia. No powiem wam szczerze, takie przesiewanie to godzina życia wyjęta i zobaczymy sobie, opsa, co tutaj z tego tak naprawdę wyszło. Ja sobie tą talerzyk tutaj zostawię i nigdy więcej do tego nie wracam, a tylko jeden stack przesiałem. Mówię, nie będę siedział kurde tyle godzin na przesiewaniu kości, ja to jakoś inaczej zagospodaruję. Słuchajcie, mamy tak, 5 samorodków złota, więc jest to jakaś szansa na pozyskanie złota. No, lepszym rodzajem jest po prostu wyszukanie złota i wykopanie, to rzecz oczywista, ale daje to jakiś potencjał. Na early game możemy pozyskać świece, co może się okazać bardzo owocne w kontekście na przykład przygotowania sobie latarni. Mamy dwa staki kości, mamy srebro, mamy diament, mamy perodyt, nieoszlifowany szmaragd, to są takie już lepsze znajdźki. 16 grotów miedzianych, grot włóczni z miedzi, no i tam skrzemienia, nie? Troszkę włókien lnianych to też może być pomocne we wczesnych fazach. Trafiłem nawet na miedziany łańcuch.
Da mi dwie sztabki miedzi, gdybym przetopił, to też spoko, ja to potraktuję jako... A to czemu się nie stakuje? Nie stakuje się z jakiegoś powodu. Groty włóczni. No, ale znaleźliśmy księgi, więc księgi to jest spoko opcja. Ja już je sobie tutaj zabieram. Naramiennik z brązu, to też ciekawe. Troszkę ksiąg, to ja to zaraz muszę pouzupełniać. Sprawdźmy tylko, które dają się odczytać. Tylko jedną się dało odczytać, niestety. Niestety tylko jedna księga, więc wracasz wszystko do ekwipunku, to co tam mieliśmy. I zabieram lampkę, zjadam posiłek. Ile mi tam zostało? Już niewiele mi zostało. O, już nawet puste, to możemy od razu odłożyć na regalik. No, tutaj wszystko poprzetapiałem. Dobrze. Okej. No i teraz co? Musimy dojeść. Lejemy następne rzeczy, otwieram, zjadam. Weźmiemy ze sobą mięso. Już mi się tutaj naszykowało przez ten czas, który siedziałem. 24 sztuki mięsa. To jest ok. Kości, które też teraz żeśmy uzyskali, to po prostu przemielimy. To trochę długo będzie trwało, widzicie. Dzisiaj nie ma wiatru, ale mogę tutaj nawsadzać. Resztę kości wsadzimy tutaj. Pozamykamy. Odniosę mięso na dół i zobaczmy przy okazji status serowy. Tutaj sobie łykniemy może jeszcze golne, bo od tego przesiewania to mnie suszy. Gol, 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 gol. Pięknie. Jak w naszej serowni. Jeden dzień minął. Kiszona rzepa. No właśnie, troszkę to idzie powoli. Mięsko, 24 sztuki dochodzą nam na stan. To jest akurat dobra ilość, więc też tak źle nie jest. Przejdziemy sobie teraz na magazyn i podkładam na magazynie, czy też warsztacie te elementy, które nazbieraliśmy. No ale mną buja! Buja strasznie. No, tak więc poniekąd odcinek zmarnował wam troszkę czasu, mi więcej zmarnowało, no ale też trzeba się, że tak powiem, tutaj bawić, nie? Na tym to polega. Więc dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Mamy jeszcze jakieś takie kości ozdobne, to ja też to gdzieś tam dam. Świeczki, elementy do przetopów, to myślę, że miedziane rzeczy tutaj dam. Nie wiem, czy grot włóczni mogę też przetopić otrzymywane przez przetapianie. Ciekawe, czy się będzie dało przetopić, ale zostawię sobie tutaj groty strzały, groty włóczni, groty skrzemienia. No to jest już bardziej uzbrojenie, więc w sumie weźmiemy do uzbrojenia na magazyn. Chyba bardziej sensowne niż takie głupoty tutaj robić. Ale mamy te samorodki złota. I a propos złota, które wam tam mówiłem, ja tam go mam zebranego, ale tutaj też mamy, zobaczcie, już troszkę samorodków złota, mamy też troszkę samorodków srebra, więc w razie czego ten elektrum, gdybym chciał zrobić, to jestem w stanie. Easy peasy lemon squeezy. Ja tutaj resztki żeber, bo mamy tutaj troszkę żeberek pozbieraliśmy, poukładałbym w strefie mroku, żeby tutaj trochę zrobić jałowych tych terenów. Dałbym tak, żeby po Poodganiać troszkę zwierząt, to tutaj kośćmi zasypię, bo tutaj widzicie wpadają pewnego rodzaju stworzenia dosyć niebezpieczne, więc być może te kości spowodują, że no i niechętnie tutaj przyjdą do nas na rewir. Idziemy na magazyn. Kurki słyszę, dawno nie doglądałem do kurek, to też zrobimy, bo chciałbym więcej jajek mieć. I teraz tak, broń i uzbrojenie. Miałem chyba gdzieś tutaj złom, automatyka, skrzynię, gleba kości, strzały. To tu możemy do elementów strzały dorzucić te groty, które nazbieraliśmy. Do rzeczy ozdobnych bądź dekoracyjnych mogę wrzucić dodatkowy pakiet świeczek i do lnianych rzeczy dodatkowy pakiet włókien lnianych, które oczywiście przerabiam od razu na włóczki, bo to jest mi najbardziej potrzebne, a włóczki będę mógł przerobić na lniane płótna, bo z tego będziemy robili piękne rzeczy. Zębatki kości. No kości, nie wiem, dajcie mi znać, co sądzicie o akcji przesiewania. Czy to jest w ogóle sens? Czy to się bardziej opłaca we wczesnym etapie rozgrywki, właśnie typu zrobić sobie włócznię miedzianą, bo tu mamy dużo elementów miedzianych, więc może to tędy droga, ewentualnie żeby uzupełniać lorowe rzeczy, ale ja widzę, że to jest chyba nieefektywna metoda i no nie szedłbym tą drogą. To trzeba być hardcorem, trzeba mieć nadmiar wolnego czasu, żeby naprawdę się na takie coś pokusić. Zębatki jak najbardziej tutaj powrzucamy i te moje diamenty, które mamy, cyk, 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 no ładnie wyglądają, więc ja bym tutaj dorzucił szmaragdzik jeszcze, żeby ładnie ozdabiał. Szmaragdy mamy dwa, to tutaj dorzucimy dwa. Mamy elementy, więcej diamentów. Możemy taki zrobić troszkę nieład, że ja tu te diamenciki porozsypuję, że tu niby bogactwo i splendor, prawda? A ciebie nie mogę podkładać. Tutaj sobie tak porozsypuję te diamenty, o. Nie? Bogactwo, ktoś tutaj wchodzi, patrzy, ja pierdzielę diamenty, ja pierdzielę czaszka. Nie no kurde, tak to można żyć. Księgi idą na nasz regał. Już jest bardzo ładnie uzupełniony, zobaczcie ile tego żeśmy pozbierali. Jestem sam z siebie dumny, że ja tyle godzin w jedną grę gram. No, ale ładnie to wygląda. No i właśnie, zębatka temporalna. Nie przypomnieliście mi, a słuchajcie, ja przecież w trakcie wyprawy parę odcinków temu, kiedy byliśmy na bastionie, daleko, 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 gdzieś tu był obóz, tak, chyba bastion, czy jeszcze dalej byłem? Jeszcze dalej, tutaj aż. Na tym bastionie, ja tam założyłem sobie zębatkę temporalną, w razie gdyby mnie coś tam zżarło, więc mój punkt respawnu sobie zrobimy w strefie magazynowej tutaj, w punkcie centralnym. O, i muszę o tym pamiętać, więc dobrze, że akurat tym się zająłem, bo to no, sprawiło, że nie... No jakbym zginął i bym się tam pojawił, to ale byście mnie widzieli czerwonego, rozżarzonego, nie węgiel.
Strasznie bym wyglądał. No w sumie tutaj powinienem w sypialni, ale wolę na magazynie. Dobra, towary są posprzątane. Idziemy teraz zobaczyć kozę, bo jeszcze może się uda coś tam od niej wydoić. Chciałbym w te serki pójść, więc weźmy na razie dwa wiadra, bo więcej kus i tak nie mam. Mam nadzieję, że tutaj laktacja jest jak najbardziej. Coś tutaj nie pyka. Może podejdziemy do drugiej kozy i zobaczymy. Ta jest zbyt zestresowana. Ta dała mleko. No właśnie, ciekawe jak to działa. Trzeba trzymać prawy, to na pewno. Więc mamy jeszcze jakieś dodatkowe litry mleka. Czy jesteście w ciąży? Jesteście w ciąży. Waga jest stworzenia dobra. Nasze świniaczki, już porosły. Tu jest dużo pigletów, ale widzę, że tutaj też porosły. Już pokolenie trzecie wchodzimy. Tam chyba pojawił się knur jeden, więc będę musiał też podobijać, ale to już nie dzisiaj. Więc na razie tylko jedno mleko mamy na stanie. I jeszcze zapomniałem, najważniejsza rzecz, uzupełniać węgiel, bo ja tak długo stałem w tym przesiewaczu, że już tu pewnie się wypaliło. Nawęglanie 55%, no już się nie jara, już się nie jara, więc właśnie trzeba pamiętać. Człowiek zapomni i później robota stoi. A pancerz się sam nie zrobi. O, jest jeszcze, tylko że tam musi być dwa zapalone, bo inaczej proces nawęglenia nie idzie. Nie zawsze dwa stanowiska, to pamiętajcie, jak się drugie zapali, no to wtedy nawęglanie rusza pełną parą i widzę, że węgiel kamienny już też jest na wykończeniu, to idzie jak złoto. Niedobrze, bardzo niedobrze. Będę musiał zejść do kopalni pode mną i zacząć wykopywać troszkę większe pokłady węgla, bo idzie mi go na potęgę. Zaniesiemy sobie mleko. Ja dojem placuszek. O. Więc przejdziemy sobie do mojej serowarni i myślę, że no i właśnie, jakby gryzą mi się tutaj czynności, które chciałbym zrobić, bo z jednej strony chciałbym pójść naprawić moje rdzenie temporalne, tym bardziej, że zębatek temporalnych jest dużo i troszkę przeeksplorować, ale z drugiej strony bardzo mi sprawia przyjemność tutaj działanie właśnie z tym mlekiem, skonstruowaniem nowych rzeczy takich żywnościowych. No to jest przyjemne, to jest oczywiście przyjemne, a gramy oczywiście dla przyjemności, prawda? Tak więc wszystkiego dobrego życzę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!